Program powstaje przy współpracy z Centrum Badań nad Zdrowym Starzeniem Uniwersytetu Medycznego.
Często słyszymy, że starość się Panu Bogu nie udała. Zmienia się wygląd, kondycja, samopoczucie i psychika. Mózg starzeje się podobnie jak reszta ciała. Z wiekiem stajemy się wolniejsi, inaczej przyswajamy nową wiedzę. Niektóre zmiany mogą utrudnić codzienne funkcjonowanie. To, co powinno zaniepokoić bliskich, to zapominanie o niedawnych zdarzeniach. Niepokojącym objawem jest trudność ze znajdowaniem właściwych słów.
Czym to się przejawia? Ano na przykład szukaniem przedmiotów w mieszkaniu, albo na przykład zapominaniem o przekazaniu ważnej informacji, którą się usłyszało niedawno, powiedzmy przez telefon, albo takim typowym zjawiskiem, że człowiek przechodzi z jednego pomieszczenia do drugiego i nie wie, po co tam właściwie dotarł. Na co możemy się, powiedzmy, zgodzić, to, że starszy człowiek nie będzie sobie w stanie przypomnieć nazwiska celebryty z telewizji. Natomiast jeżeli on mówi w taki sposób, że brakuje mu słów pospolitych typu krzesło, stół czy telewizor i opowiada zamiast użyć właściwego wyrazu, to to jest zwykle problematyczne.
Niepokoić mogą też trudności z wykonywaniem wieloetapowych, skomplikowanych czynności, jak kierowanie samochodem i przystosowywanie się do zmian organizacji ruchu. Pomoc powinno się zacząć od wsparcia medycznego.
Bardzo często efektem takiej diagnostyki jest stwierdzenie niezdiagnozowanych wcześniej chorób somatycznych, na przykład źle leczonej albo nieleczonej w ogóle cukrzycy, nadciśnienia, migotania przedsionków i szeregu innych chorób, których skorygowanie może poprawić funkcje poznawcze. Natomiast myślę sobie, że znacznie istotniejsza jest profilaktyka, czyli nie te działania, które kierujemy do osób, które mają powiedzmy 70 czy 80 lat, ale takie, które powinniśmy kierować do osób, które mają lat 50 kilka. I bardzo wiele badań epidemiologicznych pokazuje, że tak naprawdę kluczowe jest to, co się dzieje w tym okresie.
To w tym wieku warto zadbać o diagnostykę i leczenie nadciśnienia, cukrzycy, chorób serca i układu oddechowego. Nie bez znaczenia jest dieta i aktywność fizyczna.
Warto inwestować w sprawność taką ogólną i regularnie korzystać z aktywności fizycznej. Jakiej? Nie chodzi o podnoszenie ciężarów, broń Boże. To umiarkowana aktywność fizyczna, czyli na przykład szybkie spacery, świetny jest Nordic walking, yoga, basen, jazda na rowerze, czyli to są takie aktywności, które nie są bardzo ciężką pracą fizyczną, to nie jest ciężki, poważny trening, ale jednak stała praca nad funkcjonowaniem takim fizycznym.
Każda forma aktywności fizycznej i aktywności towarzyskiej, tak jak te zajęcia, dla osób w wieku starszym jest jak najbardziej zalecana. Zresztą osoby starsze też często troszeczkę mogą się wstydzić na początku przyjść same, więc przyprowadzają znajomych, kolegów, koleżanki, aktywizują się wzajemnie.
Chodzę na salę, na zajęcia jogi. Nie rdzewieję w moim wieku. Czuję się zdecydowanie lepiej. Już tam po kilku latach to ja potrafię sobie oczyścić umysł, także zajmuję się tylko tym, co robię właśnie na jodze. I to poprawia, mnie się wydaje, kondycję psychiczną też.
Wycisza, uelastycznia, że tak powiem, bo jednak kręgosłup nie boli. No, poza tym spotykam osoby, bo ja już jestem osobą niepracującą od dawna, więc poznaję nowych ludzi i to też jest miłe.
Na starość wiele osób traci zdolność przystosowywania się do nowych sytuacji. Przestaje pozytywnie patrzeć na świat, interesować się nim, odsuwa się od ludzi. Wtedy starość staje się jeszcze trudniejsza. Seniorowi można pomóc, namawiając do udziału w koncertach, spektaklach, zajęciach. Tanich, a nawet bezpłatnych ofert w Łodzi nie brakuje.